Szukać dzisiaj. Chciał się z nami bawić w chowanego. Wiecie? To jest jego właśnie świat. Gdzie ty tutaj jesteś? Ja znowu nie wiem, ja idę, ja myślałam, że to... Ty jesteś zombiakiem? Hej, nie jesteś zombiakiem?
Nie. Nie jestem.
O Jezu, tu są zombiaki, czy one mnie zabiją?
Nie zabiją, ponieważ survivalu.
Dobra, super. Czy to ty jesteś tym smokiem? Już cię znalazłam.
Nie.
To co to za smok? Co ty tu robisz, smoku? W tym ciemnym mroku.
Szukaj mnie.
A już się schowałeś, tak?
No.
Dobra. No to szukamy ciebie. Możesz mi dać jakąś podpowiedź, gdzie jesteś?
Gdzieś pod wodą.
Pod wodą, dobra. Ktoś tam tutaj coś napisał, oczywiście nie w zrozumiałym języku. <gasps> Widzę, pajączka schował się pod wodą, pomoże nam szukać Leonardiego. Już idę cię szukać. Hi, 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 hi. <gasps> Ale meduza tutaj sobie hasa. Hopsa, sasa, lecimy, widzowie, nawet fajnie, bo się nie utopię. Dobra. Czekajcie chwilę. Dobra, już go lecę, nie lecę. O, jest ktoś tutaj. To ty, cześć!
Jestem pod wodą.
To nie ty, to znowu ten smok. Smoku, nie ciebie szukam. Weź coś zrób z tym smokiem. Bo straszy
Nie bawimy się już?
mnie swoim wzrokiem.
No to niech...
Nie wiem, ja cię szukam, nie mogę cię znaleźć. Nie wiem, w którym zakamarku ty się schowałeś.
Gdzieś jestem pod wodą. Nie wiem, jak to miejsce się nazywa, te podwodne, ale gdzieś jestem.
Czy koło dużej górki?
Głębokie bardzo, bardzo głęboko i daleko niezbyt.
Widzowie, no co to za podpowiedź bardzo głęboko. Wszędzie tu jest głęboko. To zanurzamy się w głębie i szukamy ciebie. Słyszałeś? Szukam ciebie. I tu nie ma. Dobra, jeszcze jedno miejsce sprawdzę i chyba się, widzowie, dosłownie poddam. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. No, jeszcze mi się zacięło, no niemożliwe. No dawaj, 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 bo nam on normalnie stąd zaraz ucieknie. No, co za telefon. Tak to jest, widzowie, jak się telefonem nagrywa, no niestety innego sprzętu nie mam. Także musicie mi wybaczyć, bo ja wybaczam <laughs> telefonowi, że się zaciął. Ale chyba długo tak czekać nie będę. No, dobra, damy, czekaj, okej. Jest okej, więc idziemy. Miałam tutaj jeszcze jeden pomysł, gdzie ten nasz koleżka mógł się schować. Widzicie tam? Za tą górką przypuszczalnie była woda. Jest woda! I siupamy, tu go chyba odnajdziemy. Jak nie, widzowie, to się głośno poddamy. Dobra. Lecimy.
Siupu, siupu, siupu. Gdzie ty jesteś? No kurczę.
Skopałem się gdzieś.
Jeszcze się wkopałeś? To ja się poddaję, o nie. I komuś innemu te zadanie oddaję.
No to teraz ja będę liczyć.
Ty chcesz liczyć? Dobra.
Patrz, gdzie byłem, tu się skopałem, gdzie wylatowałem.
Czekaj, czekaj, nie widzę. Nie widzę, nie wiem.
Tam, gdzie jest takie jeziorko spływa.
Wszędzie tu są jeziorka, co ty, kolego, nie widzisz? Ale zaraz się rozejrzę, może go tutaj znajdę.
No.
Nie, teraz ja się chowam, dobra. A ty licz.
Dobra, to zaczynam liczyć.
No dawaj do 10.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 14.
Tu się schowam, widzowie. Dobra, już możesz szukać.
Szukam.
Tu nas nie znajdzie, zobaczcie, jak tu jest ładnie. Żeby tylko nas nie usłyszał, bo to będzie podpowiedź.
To powiedzieć?
Zaraz mogę ci podpowiedzieć. Widzę tu pajączka, co ma czerwone oczka i jest mnie bardzo blisko. I to wszystko. I szukaj. Jest tu też jakieś zombie.
Gdzieś jakieś dużo zombiaków?
Tak, i jest tu bardzo różowo, ci podpowiem, kolego. Bardzo fajnie, stylowo, różowo. I się kręcę dookoła.
Poddaję się.
Tak szybko się poddajesz? No pomyśl, jest tu różowo. I spadają listki jakieś z czegoś tam różowe.
Nie ma. A już wiem gdzie.
I pachnie tu pięknie.
Już cię szukam. Gdzie ty tu możesz być? Gdzie ty tutaj jesteś?
Widzicie, nie może mnie znaleźć.
O, coś widzę.
Nie, to nie ja, nie ja. Pomyliłeś się.
Mam cię.
To nie masz mnie, gdzie? Nie masz mnie, nie! To jakiś czarny cień, widzowie, niemożliwe, znalazł mnie. Ach, cześć, cześć, cześć. Pomachasz teraz nam ładnie? A, to miało być, dobra. Podążać za tobą, okej. A gdzie mam za tobą podążać? No powiedz mi. No powiesz mi. Ejże, hejże. Gdzie ty jesteś? Przemierzyłam cały świat i zaginął po tobie ślad.
Ej, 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 jestem tutaj, gdzie te światło się świeci.
To może popływamy z wodzie.
Dobra. Popływajmy. Dobra, ja cię w ogóle nie widzę. Musisz tutaj mnie odnaleźć i tam zaprowadzić.
Serio.
No serio, no co? Jesteś za szybki dla mnie, co serio? O, tu jest fajna woda, tutaj, tutaj możemy popływać. Sobie wstawię, ja się tu fajnie bawię. Siu. I co, dołączysz?